Witajcie w kolejnym odcinku. Jutro jedziemy, słuchajcie, do Cezarego z kanału wędkarstwo.pl. Zabieram ze sobą moją okonióweczkę do 5 gram plus paprochy i będziemy bawić się na rzekach u Cezarego. Dlaczego nagrywam powitanie dzień wcześniej? Plan na jutro jest prosty, choć w sumie nie do końca. Godzina 3 wyjazd, około 6 będę na miejscu i od razu ze wschodem słońca wraz z Cezarym lecimy zwiedzać rzeki, polować na jakieś okonie. Także dzisiaj taki luźniejszy film, odskocznia trochę, myślę, od tych dużych ryb, chyba że złowię garbusa 40-50 cm, to wtedy będzie na grubo. U mnie na rzekach totalnie się nic nie dzieje, naprawdę. Zwiedziłem ostatnio sporo moich rzek w okolicy, ale poza malutkimi okoniami i szczupakami kompletnie nic się nie działo, więc mam nadzieję, że jutro u Cezarego uda się chociaż pobawić z okoniami. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że w tym filmie będzie konkurs z okazji 96 tysięcy subskrypcji i przypominam, że w drodze po 100 tysięcy, co każde 1000 subskrypcji będą kolejne konkursy. Mi nie pozostało nic innego jak pakować sprzęt, także widzimy się już z nadwody. Mam coś. Było. Było.
Fajniejszego?
No, ładna ryba mogła być. Ale ładny garbus. O człowieku. Zaraz całą. <laughs> Śmieszne. Ładny, no. Piękny. Mogę ich zacząć za sam ogonek łapią. Jakby jakiś dżentelmen skusił się na całą, a nie na sam ogonek. O.
23, 4, 5 cm.
Miarka w oczach. O, ładny.
Tutaj Daniel ze mną.
Duży. Kurde, a tego się wciąć nie da. One mi za sam ogonek pod skub... O, był, no nie. Pod samej trzcinki mi wyjechał. Ty, to był szczupak.
No.
Mam rybę. Mam rybę. <laughs> Ale malutką. Bardzo malutką. Mikrus totalny. Hop. Bawię się na boczny trok Cezarego. Zrobiliśmy zamianę wędek. Powiem ci, że te dwie wędki są totalnie inne. Mój jest krótki i delikatny, twój jest długi i ciężki. Dwa ładne.
Trzeba zmienić miejsce. Teraz suniemy na bok. 23. Ty.
23.
Drugi. Drugi większy.
25.
25. Nie postawisz grzbietu, ale ręce zmarznięte.
No jest zimno strasznie. Dwa pasioki. Pięknie. Mam rybę i zaczep. I to dużą. W sensie okonia ładnego. Ale zaczep też. Nie wiem, czy już nie poszedł. Już chyba poszedł. To był ładny okoń. W tak niefartownym momencie mi wziął. No. Proszę Państwa, kolejny okoń u Cezarego. No fajny.
Nie duż.
Nieduży, fajny. O, w końcu i okoń u mnie.
Czekaj, dopiero się rozkręcamy.
Ale maluszek kolejny. Dobra, drugi okoń nie jest źle. Mikrus totalny. O człowieku! Co on zrobił? Jest. Jest większy, z tego samego miejsca. No ten koło 20 już ma. Nie jest źle. Moja największa zdobycz z dzisiaj. Jak na razie. No chodź tu. Draniu. Okonek koło 20. Hop. Mam. Mam. Się owinął jak szaszłyk. O, jest. Jest, kolejny okoń. Gumy soft bait fishing. Leć, maluszku. Zaczep czy ryba?
Tak.
Twój! Na końcu to jest tragedia. Ciekawe, czy to jest jakaś guma. Chyba nic nie ma. Twoje.
A, dusta dałem.
Twoja gumka. Jest. Maluch. Kolejny do kolekcji, ale ten totalnie malutki. Ale branie miał ładne. Dzikus mały. Jak coś to w tle jest musza. Ale mikrus. Ale branie miał fajne. Kolejny okonek wielkości no takie dwie, trzy moje gumy. Płyń. Co jest? Słuchajcie, zarzuciłem do rowu obok. Rowu, zwykłego rowu. I mam okonia. Co jest grane? Taki no mały, ale jest. <laughs> Kolejny. Dzisiaj każdy okoń mnie cieszy. Bo na moich rzekach nie dzieje się kompletnie nic. A tutaj chociaż się pobawię. Przynajmniej mam nadzieję, że jeszcze się pobawię. Ale jak na razie kilka wpadło, także nie ma tragedii. Jest w porządku. No ale tutaj to tak dla beki bardziej rzuciłem, szczerze.
Cezary gdzieś poszedł, mówię, a sobie rzucę. Może coś tu większego siedzi? To by było śmieszne. Kolejny okoń Cezarego. Mikrus.
Mikrus.
Mikrusik. Ale dobrze, coś się dzieje.
Siedź.
Siedzi?
Tak.
To jest okoń?
Wow.
Szczupak.
Szczupak?
To jest szczupaczek.
Ale jaja. <laughs>
Jaki mikrus w ogóle? Co jest grane?
Że on się za to zapiął. Ty, nie zapiął się, on się zaplątał żyłkę, zobacz. I jeszcze w zęby złapał żyłkę, chyba. Ej, spokój się.
Przegryzie ci zestaw zaraz.
On się po prostu zawinął za żyłkę. Nie to, że się złapał, tylko się zawinął.
Teraz wiedziałem, że to jest coś...
Ale mikrusek.
Jakaś inna ryba. No mały jak nie wiem.
Masz wypuść.
Maluszek.
Masz wypuść, masz tam dalej bliżej.
Co to jest w ogóle? <laughs> Dobra, chyba go muszę rzucić tam.
Nie, tutaj on sobie poradzi.
Tak?
Tak.
O, no i dał dzidę. Proszę się uspokoić.
<laughs> Ale to też mikrus.
Siedź. O, nie, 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 nie. Upadł mi niestety. Mikrus. No, nie, by. Jest ładniejszy. Ho, ho, no ten. Myślę, że z 18 to ma. Całkiem, całkiem, całkiem. Nie najgorszy. Leć, maluch. O! <laughs> No nie, podhaczyłem o konia. Jak ja go zaciąłem, co jest grane? Za brzusio. Oho, nie spadło do wody. Ty! Ja cię kręcę, co jest grane?
Jest.
Ty, mam go jeszcze.
<laughs> Bo on ci wziął, jak zaczepił się za ten.
Ja trafiłem przez drzewo do wody i <laughs> złowiłem tak rybę.
No.
<laughs> Takiego mikrusa.
O.
No nieźle.
Ale dobre było.
Nieźle, nieźle. Taki mikrus. Hop. Co?
Fajnie.
O. Jest i oko.
No, myślałem, że fajniejszy jest.
Ładnie. O. Pa.
Jest.
Bez brania kompletnie. <laughs> Po prostu go wyciągnąłem z przynętą. Na tantę dwukolorową. <laughs> On jest...
Niewiele większy od tej przynęty.
<laughs> No on jest jak dwie te przynęty.
O, siedzi. O, ładny. O, nie wiem, czy nie największy dzisiaj. Całkiem, całkiem. Fajny garbusik. Mam. O zachodzie słońca piękny. Płyń maluszku. To nie jest jeszcze 30, ale już ładny. Mi się takie podobają. I na tamte kolejny. <laughs> Te tamte coś mają w sobie jednak. Idę, idę. Chłop co złowił. Ładny.
Taki, taki, taki.
Taki siup.
Blady.
No blady bardzo. Bardzo blady. O! Płyń. Dobra, słuchajcie, a więc my już kończymy łowienie i tak jak wcześniej zapowiedziałem, mamy dla was fajną zabawę, w sumie to konkurs. I dzisiaj mamy bardzo fajne nagrody, bo wraz z Cezarym z kanału wędkarstwo.pl oraz z kanałem Faworit mamy do rozdania aż 3 wędki i 3 kołowrotki. 3 razy taki zestaw, 3 wędki X1 od Faworit. Dodatkowo kołowrotek tak samo X1, wędeczka od 10 do 32 gram wyrzutu, długości 2,32. Także fajna szczupakowa wędka poleci do Was.
Warunki konkursu są bardzo proste. Trzeba być subskrybentem mojego kanału, kanału wędkarstwo.pl oraz kanału Faworit. Dodatkowym warunkiem jest napisanie komentarza biorę udział, wyniki będą za tydzień na kanale Cezarego i pamiętajcie, że biorąc udział na każdym kanale zwiększacie swoją szansę na wygraną.
Do filmów na kanale wędkarstwo.pl oraz Faworit linki w opisie. Tak samo wszystkie dokładne warunki macie też w opisie, także sprawdzajcie opis. Pamiętajcie o tym, żeby zgłosić się w ciągu 7 dni od publikacji wyników po nagrodę, bo jeżeli się nie zgłosicie, to nagroda przepadnie. I zwycięzcy muszą się zgłosić do wędkarstwo.pl przez maila, którego będziecie mieli u niego w opisie. I przypominam, że konkurs jest dla subskrybentów naszego kanału. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.